Siemaneczko wszystkim. Rodzinka w terenie. Szwagejro dzisiaj ze mną. Kacper niestety jeszcze, jeszcze, jeszcze na zimowisku, ale już dzisiaj wraca. Zerknijcie, jakie miejsce. Rewelacja. Drugi wypadzik. Więc zobaczymy, co nam, co nam wyskoczy w kolejnym wypadziku. Nie! Zapraszamy na wspólne kopanko. Pozdrowionka. Atakujemy. Nie ma co czekać. Bo właśnie szuka takich fantów na działeczkę. Kolosalna podkowa z jakiegoś kunia. To na pewno jakiś wielki do ściągania drzewa. Bo... Oj, będzie wielkie szczęście. Niestety mam nadzieję, że będziemy tędy wracać, bo to pierwszy fant. A jeżeli by została, to niech komuś przyniesie szczęście. Ale może będziemy tędy wracać. O. Do następnego. No i jest. Podkówka została tam. Tu draże. A tu mamy. Co my tu mamy, Sławku? No, tradycyjnie nasze piękne lasy nie dają pięknych poza srebrem monet. Ale chyba orzeł tu jest. Albo i nie. Zaraz przeczyścimy może troszkę. No widać orzeła. Będzie dwadzieścia grosiwów. czterdziesty dziewiąty chyba. Więc jest pierwszy moniak. <clears throat> Pierwsza krągłość. Drugi wypad w tym roku. Pozdrawiamy wszystkich. I pędzimy do góry. No idziemy. Pierwszy moniak z tego wypadu. Na ścieżce. No dokładnie. To jeden, jeden krajcarek. No troszkę tu tyłu widać. No ładnie.
Od krajcarka. Slawik od dwudziestki niestety. Petardunia. Lecim dalej. Tylko teraz skąd ja przylazł? W naszym pięknym lesie. Stamtąd. Tym razem polaneczka taka piękna, wyszliśmy z lasu. Ekipa szarżuje. A Slawik? Gdzie miał coś Slawik? Coś podkrągłeś. O. Niestety szału tu nie będzie. Ale, ale, ale jest. To będzie jedyneczka. Ameliniowa. A może drapnę troszkę? Momencik. Tyle żeśmy z niego wyciągli. Tak jak mówiłem. Jedyneczka. Aluminiowa, czterdziesty dziewiąty. Z pięknych terenów. Nie opuszczamy pięknego miejsca, a tam oddali Skrzyczne w Szczyrku. A my mamy. A miałem ściągać rękawiczki, bo <laughs> w rękawiczkach chodzę. Podejmuje się monetkę, ściąga, to więc nie chyba schodzić tej rękawiczce. A tym razem co? Dyszka. Złota dyszka. Dobra. dziesięć grosientów. Amelinium. Rocznik sześć jeden. Pozdrawiamy z magicznego miejsca z widokiem na Skrzyczne w Szczyrku. Kto był w Szczyrku, na pewno wie bardzo ładnie. Dużo tras narciarskich. Dobra. Lecimy dalej. Pozdrowionka. Fantastyczne widoki. Rewelacyjne towarzystwo. Tylko zerknijcie. Tam jakieś fanty już lecą. Albo i nie lecą. Lecą. U Slawika też. Szuka w norce. Norkę zamykamy. Fant przykleił się. O, guziorek. Guzior. Guzior. Tak, jest uszko. Ale czyścimy go delikatnie. Przeczyścimy. Zaraz zobaczymy. Oj, pochwalimy się, czy dwa guziory.
O, ja wiem co mam.
Ludwik wie co ma. A niestety na moim guziczku co? Ja wiem, że ma łóżko z tyłu <laughs> zgniecione. Tu coś tam się wypukla, może w domu jak przeczyścimy. Trzeba też i pokazać co innego. Tym razem nie moniak. A chyba zateczka od fajeczki. Chyba. Całkiem możliwe.
Tak, ja znajdę, też trzeba pokazać. Nie tylko te P R L. O. Najprawdopodobniej resztunia od fajeczki. Towarzystwo Towarzystwo mówi, że przerwa, więc ja też przerwę zrobię, ale wcześniej co?
Piwo, pochodź se.
Popatrzcie. Nie przerwujemy, a kopytkujemy. I co my mamy? No dajcie, że coś lepszego. Ej. Pięć grosientów. <laughs>
Dziękuję.
Dziękujemy. Nie, nie ma co narzekać.
Tak jest. Moneta do monety.
Tak, święta prawda. Człowiek czasem płacze, jak nie ma, tak? O, coś tam też monetka. O, wyszła monetka tam.
To co, no to chociaż najstarszą z nas wszystkich.
czterdziesty dziewiąty, pięć grosientów.
To na samej drodze to.
Wskakuje. I Slawik też uderza na przerwę zasłużoną. Drugą w tym roku. No to kurwa uruchamiamy. Przerwa. Była, wszystko się zgadza. A tu taki wysypowy. No jest depozeiro, ja pierkopa, te.
Ja cię pierdzielę.
O, pokaż, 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 Slawik, co ty to masz?
Pokażu.
Panie Kamilu. Czekaj, też jakie pudło. Z ziurniem. O, patrz, ile tego jest. Te.
Co to?
Coś go, coś, coś go tam widać, coś go tam widać?
No nie wiem, czy to srebro nie jest.
Nie, miedzionka.
To. No, miedzianka, no. To się zabłyszczało.
Ale ła. Ale patrz, jakie miejscowa, no. A gość rozszarpał nas tu, ty.
No są jakieś napisy.
Ale tego będzie widać, no.
Tego też tu może być widać.
Ale strzał.
No, powiem ci, czy nie. Tu jeszcze chyba jest.
No. Pozamiatane.
Dobrze, to sprawdźcie tą grudę.
Ale szurnięcie, panie kochany.
Widać wam tu?
Popipkaj, popipkaj, zobaczymy, co to będzie.
No, tu nic. No, tu jeszcze to.
O, są, są. Co my tu? No dajcie srebro, widzę go tu, no.
Jest, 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 jest.
Dajcie srebro, mordeczki.
Nie widzę, trzeba wykrywaczem po, po, potem jeszcze pomieszać.
Pa. Je, wyrzucił.
Panie, identyfikujcie to.
No. Momento. Krótka przerwa. No i tak, szwagier pozamiatał, kurwa. O, jeszcze sygnał. Mamy depozycik. dwanaście sztuk. Niestety na razie nie da się tego wyczaić, ale będziemy się starać na pewno. A może coś jeszcze jest. No piękny strzał, piękny. Szapoba. Pozamiatane. Brawo, depozycik. Widać, widać nawet całkiem ładnie, ze trzy sztuki fajne. Więc może coś z tego. Ale jest ciężko, ale super. Super strzał. Tylko zerknijcie. Super miejsce. Rewelacyjna pogoda. Ha, cóż chcieć więcej. Super, super aura. I jakiś sygnałek też fajny się tu. Gdzie o jest? A, guzik. Guziorek? Tak, guziorek. O, Ameryka do nas zawinęła. Zapuknęła Ameryka. Już ją przeczyścimy. I już oczyszczony. Guziorek. Tu już podpowiedź zawsze zapominam. A to guzior Unra. Ameryka. Tak pomagali, że guziora zostawili. Ludwiko gdzieś tam drugiego wykopał. My też mamy. I lecimy dalej. Dziura kolosalna. Miało być coś ciekawszego. A co tym razem wyskoczyło? Pepeszkin. Dawno my nie pokazywali. Ale jest tu tego pełno, więc nie tylko moniaki. Łusek nikt nie chce pokazywać. O, tu następna. Wszyscy chowią. O, dwa okazy. Łuski, ale tu gość dzisiaj depozyt wyszarpał. Będziemy pokazywać na podsumowanku. Może się dowiemy, co to dokładnie jest. A teraz lecimy dalej, po moją podkowę. I wracamy do samochodu.
Piasek, no.
To jest wielka... Ej, to są... Ej, no dwie monetki, panie kochane. No zerknij, zerknij. Przyszedł gość tutaj. No i popa.
A dwie się odlepiła jedna od drugiej.
Ej, no widziałeś, nie chciało, nie chciało.
Jest depozyt.
Depozycik delikatny, zerknij. Jeszcze Sławku zerknij za jedną. Nie ma. I pod... O, ej. I już tu. Już czytamy. Aha. Ja pio. Dwójeczka. Fantastyczna z P R L.
Co?
Odkładamy. I obstawiamy pan y, chyba Nowotny.
Jak?
Nowotko albo...
Nie, to duże.
A nie, nie.
Będzie ten, Kościuszko?
Tak, o, e, e, e.
Jest jeden rzut oka.
Ja sapobat, dziękuję.
Numizmatyk.
Ja... No szala, ej.
Talar. P R L-owski talar.
No końcóweczka. Chyba najlepsza moneta Sławka dzisiaj. Piękna dyszka. I takim pięknym akcentem chyba kończymy pomału. Żonka pokazywała, młody już też wraca, więc chyba się spotkamy w domu. A tu zerknijcie u nas. Wiosna. I dwie monetki na koniec. Trach. Pozdrowionka. Koniec tuptania. Zerknijcie. Piękny wiosenny, chyba ostatni, bo pogoda się kończy. Wypakujemy fanciory. Slawiko. Slawiko zaczął grubo. Taka podkowa musiała przynieść szczęście i przyniosła, ale nie Sławkowi. Co u Sławka? Sześć monetek P R L u. Kościuszko bardzo fajny, chociaż stan tradycja. Słabiutki guziczek. Nie wiadomo. Tu Ameryka, pomoc. I co? I chyba od fajeczki zatyczka. A tu lecimy do szwagra. Co on tu wygrzebał? Współcześniaczek, krajcarek jeden. Chyba Eternit, chociaż nie wiadomo. I tu piękny depozycior. dwanaście sztuk, nie?
Tak.
dwanaście sztuk. Za szybko, żeby odszyfrowywać. Ale może boratynką pachnie. Są tu trzy sztuki, czy cztery. O. Że może, może. Może z nich coś uda się odszyfrować. Więc na pewno damy znać. A może boratynka. Więc pozamiatane. Rozwalił system.
Dobrze pokopany. Nie? Jasne, że tak. Więc kończymy. Zapraszamy do subskrypcji. Bo mi świeci po oczach. Komentowania, lajkowania. Wspomóżcie kanał. Zapraszamy. Do następnego. Zerknijcie, jaką na zaurę. Jeszcze raz.